Bajeczne czytanki.
Kosmonauta Leon i małpka Tiko. Kosmiczne przygody. Kosmonauta Leon stał obok wielkiej, srebrzystej rakiety o nazwie Galaktyczny Orzeł. Rakieta była tak wysoka, że sięgała niemal chmur. Jej kadłub błyszczał w słońcu, a wokół unosiła się lekka mgiełka od oparów paliwa. Leon miał na sobie biały skafander z mnóstwem kolorowych guzików i ekranem na rękawie, który pokazywał mu wszystkie potrzebne informacje. Obok Leona podskakiwała małpka Tiko, ubrana w miniaturowy skafander kosmiczny. Tiko miał na głowie hełm z wielką szybą, przez którą widać było jego figlarny uśmiech. Na plecach dźwigał plecaczek pełen swoich ulubionych bananowych batoników. Tiko, gotowy na przygodę? Zapytał Leon. Ujki, lecimy w kosmos! Zawołała małpka, przeskakując z nogi na nogę. Rakieta zadrżała, ziemia się oddalała, a Leon i Tiko poczuli lekkie łaskotanie w brzuchach. Przez okienko widzieli, jak błękit ziemi zmienia się w czerń kosmosu pełną migoczących gwiazd. Tiko włączył swoją ulubioną piosenkę, a rakieta pomknęła ku planecie Zefira. Po długiej podróży rakieta wylądowała na planecie Zefira. Drzwi statku otworzyły się z sykiem, a przed nimi rozciągnął się niezwykły widok. Wszędzie były miękkie, kolorowe pagórki, które wyglądały jak gigantyczne pianki marshmallow. Nawet drzewa były puchate, a ich liście przypominały watę cukrową. Tiko z radosnym piskiem wskoczył na najbliższy piankowy pagórek. Odbił się od niego jak piłeczka, wykonując śmieszne akrobacje w powietrzu. Zabawie nie było końca, aż do momentu, gdy spotkali kolorowe stworki, Zefirian. Małe, galaretowate istotki z dużymi oczami, które poruszały się jak galaretki, szybko zaprzyjaźniły się z Tiko. Razem bawili się w chowanego, zmieniając kolory w rytm śmiechu. Następnym przystankiem była planeta Lacto, gdzie płynęła mleczna rzeka. Rzeka wyglądała jak wielki biały wąż wijący się przez zielone łąki. Wokół rosły drzewa o pniach z czekolady, a ich liście przypominały płatki kukurydziane. Tiko spróbował kropli mleka z rzeki i nagle zaczął rozumieć, co mówią zwierzęta. Z krzaków wybiegły kolorowe króliki z uszami ozdobionymi dzwoneczkami. Króliki poprosiły Tiko o pomoc, bo wielki ślimak zjadł ich ulubiony kwiat i zostawiał galaretowaty ślad. Małpka wpadła na pomysł urządzenia wyścigów po śliskiej galarecie, a ślimak zamienił swój ślad w smaczne, truskawkowe galaretki. Kolejna planeta, Drzemkowia, była pokryta miękkimi chmurkami, a jej mieszkańcy, chrapki, spędzali czas na drzemkach. Chrapki wysyłały dzieciom na ziemi piękne sny, ale ktoś ukradł ich magiczne poduszki. Tiko szybko wpadł na pomysł zrobienia nowych poduszek z chmur, a Leon napełnił je magicznym pyłkiem z planety Lacto.
Dzięki temu dzieci znów miały kolorowe sny, a chrapki były przeszczęśliwe. Na planecie Melodonia każda rzecz grała muzykę. Kamienie brzmiały jak bębny, drzewa szumiały jak grzechotki, a strumyki śpiewały jak harfa. Mieszkańcy, nutki, poprosili Tiko o pomoc w uruchomieniu wielkiego dzwonu kosmosu. Dzięki sprytowi Tiko i Leonowi planeta znów rozbrzmiała piękną muzyką. W nagrodę dostali magiczny flet, który potrafił uspokoić każdą burzę. Leon i Tiko wylądowali na planecie Balonaria, gdzie wszystko unosiło się w powietrzu. Nawet domki były zrobione z kolorowych balonów, a mieszkańcy baloniki wyglądali jak puchate, śmiejące się kulki z małymi skrzydełkami. Baloniki organizowały wielki wyścig, ale brakowało im jednego uczestnika. Tiko zgłosił się na ochotnika. Dostał specjalny balon, który zmieniał kolory, a Leon pomagał sterować nim za pomocą wstążek. Trasa wyścigu wiodła między chmurami z waty cukrowej i przez bramki z tęczowych pętli. Dzięki sprytowi Tiko i zręczności Leona udało im się wygrać. W nagrodę dostali wielki, kosmiczny latawiec, który unosił się w powietrzu nawet bez wiatru. Planeta miodowa była pełna kolorowych kwiatów i dużych uli. Powietrze pachniało słodkim miodem, a wśród liści słychać było ciche bzyczenie. Pszczółki, mieszkańcy tej planety, miały skrzydełka w kształcie serduszek i nosiły małe, złote kapelusze. Kiedy Leon i Tiko wylądowali, pszczółki kręciły się w kółko, zaniepokojone tym, że zły wiatr zdmuchnął ich miodowe plastry na wielkie drzewo. Pszczółki próbowały się tam dostać, ale drzewo było bardzo wysokie, a jego gałęzie poruszały się jak w rytmie tańca. Tiko dzięki swojej zwinności wspiął się na drzewo, skacząc z gałęzi na gałąź niczym wiewiórka. Leon, stojąc na dole, zbudował specjalne schodki z miodowych lian, które były lepkie, ale bardzo mocne. Pszczółki z radością znosiły miód na dół, a każda kropla zamieniała się w złociste miodowe kulki. W podziękowaniu pszczółki dały Leonowi i Tiko miodowe lizaki, które świeciły w ciemności. Tiko tak się cieszył, że jego ogon kręcił się jak śmigiełko, a kiedy spróbował lizaka, jego oczy zaświeciły się na żółto niczym latarenki. Po powrocie na ziemię Leon i Tiko usiedli na trawie, patrząc na rozgwieżdżone niebo. Małpka nadal chrupała galaretki od ślimaka i nuciła melodię z Melodonii. Myślisz, że kiedyś znów polecimy w kosmos? Zapytał Tiko, a jego oczy lśniły jak gwiazdy. Na pewno. Z tobą każda podróż to przygoda, odpowiedział Leon, klepiąc małpkę po głowie. I tak zakończyła się kolejna kosmiczna podróż. Ale Tiko już planował następną wyprawę. Bo z nim nigdy nie było nudno, a każda chwila mogła stać się początkiem nowej, wesołej przygody.
Bajeczne czytanki. Zasubskrybuj nasz kanał, by usłyszeć więcej.